Dzielenie się swoimi dobrami, zwane często jałmużną, ma bardzo pozytywny wpływ na ducha i psychikę osoby, która się dzieli. Nawet pomijając motywację religijną, jałmużna może znacząco poprawić samopoczucie, dobrostan i samoocenę. Nie trzeba być bowiem wierzącym, by chcieć przychodzić z pomocą drugiej osobie i po udzieleniu takiej pomocy czuć się dobrze. Jest to zwyczajnie dobre i ludzkie. A oprócz tego wierzącym chrześcijanom jałmużna jest wręcz wskazana jako pożyteczny środek wzrostu duchowego. Temat ten, jak wspomnieliśmy w filmie o siódmym przykazaniu, Tora porusza w wielu miejscach, a inne księgi Pisma Świętego konsekwentnie jałmużnę pochwalają. O ile więc jałmużna zwykle przynosi pożytek duchowy temu, kto ją daje, o tyle może często zaszkodzić temu, kto ją przyjmuje. A jeśli jest wymuszona albo jest skutkiem manipulacji, szkodzi także dającemu. Dlatego też bez względu na przekonania religijne warto pochylić się nad tematem jałmużny tak, aby pomoc, z którą pragnę wyjść ku drugiemu człowiekowi, nie była dla niego i dla mnie szkodliwa. Jałmużna to coś więcej niż podarunek czy ofiara. W swym najgłębszym duchowym sensie to podzielenie się sobą samym z drugim człowiekiem. To wyjście ku drugiemu człowiekowi i jego brakom. A więc w centrum zdrowo rozumianej jałmużny jest dobro drugiego człowieka. I o ile więc pozytywne odczucia u tego, kto daje jałmużnę, mogą być jej miłym skutkiem ubocznym, to nie są one jej celem. Jest nim, powtórzmy, dobro drugiej osoby. I w tym jest chyba jeden z najpoważniejszych problemów związanych z jałmużną. Jeżeli bowiem udzielam jej tylko po to, aby poczuć się lepiej lub żeby nie poczuć się gorzej, ryzykuję skrzywdzenie nią drugiej osoby. Dać przypadkowej osobie to, co ona chce, dla mojego lepszego samopoczucia lub dla świętego spokoju, może być czasem poważnym złem. A jeśli w dodatku okaże się, że ten, komu udzieliłem pomocy, jest zwykłym oszustem, naciągaczem żerującym na ludzkiej dobroci, to takie doświadczenie może też mnie samego zepsuć. I w przyszłości, będąc uprzedzonym do każdego proszącego o pomoc, mogę przez mój brak roztropności skrzywdzić kogoś autentycznie potrzebującego pomocy.
Z tych właśnie powodów warto do jałmużny podejść rozumnie i na chłodno, jeszcze zanim się jej udzieli. Do tego celu chcemy słuchającym ten podcast zaproponować wskazówki i reguły, które podzieliliśmy na dwie grupy. Pierwsza dotyczy osoby dającej jałmużnę, a druga tego, kto ją przyjmuje. Poważnym błędem przeważającej większości z nas jest to, że nie zadajemy sobie samemu najprostszego pytania: czym mogę podzielić się z drugim człowiekiem? A jest to niełatwy i niebanalny temat. Nie jest dobrze, jeśli jałmużna jest wyłącznie czymś spontanicznym, kompulsywnym, nagłym, nieplanowanym, nieprzemyślanym. Można spytać, a cóż jest złego w nagłym odruchu serca? Być może nic, ale potencjalnie wiele rzeczy. Taki odruch serca może być łatwo wywołany manipulacją, a manipulacja i jej dziecko, naiwność, jest wrogiem jałmużny, a przy okazji modus operandi wszelakiej maści złodziei. Poza tym skutkiem nagłego odruchu serca może być brak umiaru, a w następstwie rzekomej pomocy krzywda samego siebie i swojej rodziny. Dalej, spontaniczne rzucenie przysłowiowej złotówki gdzieś na ulicy jest podstawową pożywką wielu mafii żebraczych, a może być też podtrzymywaniem czyjegoś uzależnienia. A przecież współudział w czyimś uzależnieniu jest krzywdzeniem tej osoby. No i wreszcie należy zauważyć, że działając pod wpływem impulsu nie rozpoznaje prawdziwej potrzeby drugiego człowieka. Dlatego też dobrą i zdrową praktyką jest już zawczasu się zastanowić, czym i ile mogę się podzielić z potrzebującym. Nie każdego musi być stać, aby na jałmużnę przeznaczyć pieniądze. Jeśli ktoś z trudem łączy koniec z końcem i podzielenie się czymś ze swoich dochodów wpędziłoby go w jeszcze większą nędzę, to nie tylko, że nie musi, ale wręcz nie wolno mu tego czynić. Jeśli konieczność dania czegoś ze swych ciężko zarobionych pieniędzy wywołuje smutek, złość, pretensje do siebie czy do Boga, to nie należy przeznaczać pieniędzy na jałmużnę. No i jeśli z czystym sumieniem i szczerym sercem stwierdzam, nie stać mnie na jałmużnę pieniężną, to jej nie daję. I nie ma nic moralnie nagannego w stwierdzeniu, nie chcę dawać pieniędzy na jałmużnę.
Niechęć do dawania jałmużny może jednak, chociaż nie musi, być objawem choroby duchowej. Dlatego warto się sobie przyjrzeć. Jeśli rzeczywiście wydaje mi się, że z trudnością wiążę koniec z końcem oraz perspektywa jakiejś jałmużny wywołuje we mnie smutek lub złość, to warto zadać sobie samemu dwa pytania i trochę się nad nimi zastanowić. Pierwsze pytanie: czy nie mam problemu z pożądliwością rzeczy? Tu zachęcamy do sięgnięcia do podcastu o 10. przykazaniu. Bo jeśli mam taki problem, to jałmużna paradoksalnie może mi pomóc przywrócić zdrowie duszy i wolność wewnętrzną. A po drugie, na co i jak wydaję pieniądze? Prowadzenie przez kilka miesięcy zeszytu wydatków może bardzo pomóc. Dużo częściej niż się wydaje, trudności finansowe wynikają ze złego zarządzania swoimi finansami. Skąpstwo i rozrzutność bardzo często występują razem. Skąpstwo w pomocy innym i rozrzutność w zachciankach. Takie rozdwojenie zdradza wewnętrzne uwikłania wolności, a nad tym też warto popracować. Poświęcenie czasu, aby poznać samego siebie w tym wymiarze, pozwoli wdrożyć swoistą ascezę pragnień i zachcianek i długofalowo też będzie miało wymiar jałmużny. No i zaznaczyć wreszcie trzeba, jałmużna to nie tylko pieniądze. Skoro ma być ona podzieleniem się sobą z drugim człowiekiem dla jego dobra, to może być nią chociażby czas dany drugiemu człowiekowi. Pomoc w czymś, w czym sobie ktoś nie radzi. Jeżeli znamy potrzeby i braki ludzi wokół nas, to rozpoznanie sposobu, w jaki mogę pomóc, nie jest trudne. I sposobów na realizację wezwania do jałmużny okaże się być sporo, w zależności od naszych umiejętności, dyspozycyjności i potrzeb ludzi wokół. A jeśli naprawdę niczym nie jesteśmy w stanie się podzielić, to rodzajem jałmużny jest także posługa modlitwy, szczególnie wobec dusz czyśćcowych. Modlitwa za nich to piękna duchowa ofiara. Dlatego bez względu na to, co posiadam, zawsze jest coś, czym mogę się podzielić, chociażby niematerialnego. Dlatego chrześcijanin z jałmużny zwolnić się nie może. Natomiast jeśli przyglądając się sobie rozpoznaję, że mogę i chcę przeznaczyć coś z moich zarobków na jałmużnę, to jak do tego podejść praktycznie? Jak wspomnieliśmy w podcaście o siódmym przykazaniu, taką podstawową wskazówką biblijną co do jałmużny jest dziesięcina. Jest to pożyteczna wskazówka, ale nie jest dobrze traktować ją sztywno i bezwzględnie.
Dużo lepiej potraktować ją jako inspirację i wpierw przypomnieć sobie fundamentalne dla tematu jałmużny słowa świętego Pawła: każdy niech przeto postąpi tak, jak mu nakazuje jego własne serce, nie żałując i nie czując się przymuszonym, albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg. Jak więc możemy we współczesnych czasach zainspirować się dziesięciną? Jak ją w praktyce oszacować? W przeciwieństwie do czasów biblijnych, większość pracującej części społeczeństwa jest współcześnie zadłużona. Co miesiąc wypłata jest pomniejszana albo o czynsz, albo o raty kredytu mieszkaniowego, samochodowego czy innego. 10% całościowych przychodów może poważnie uszczuplać budżet. Zdecydowanie bardziej adekwatnym do współczesności pomysłem jest więc 10% dochodu rozporządzalnego, który pozostaje z wypłaty po opłaceniu rat kredytowych, czynszu, podatku, ZUS-ów, rachunków i innych zobowiązań. Tutaj decyzję w wolności powinien podjąć każdy indywidualnie, jak wspomniano, nie żałując i nie czując się przymuszonym. Warto jednak wiedzieć, że tradycja biblijna inspiruje nieco inne liczenie dziesięciny. Liczy się ją nie według tego, co się zarabia, ale według tego, co się wydaje, szczególnie na tak zwane przyjemności, zachcianki czy dobra luksusowe. Faryzeusze za czasów Jezusa potrafili oddawać 1/10 każdych zakupów, nawet najdrobniejszych warzyw. Dla Jezusa taka hiperdokładność nie jest szczególnie godna pochwały. Dlatego wydaje się, że lepiej oszacować dziesięcinę po swojemu, biorąc za podstawę wybrane przez siebie wydatki. I tutaj decyzja jest autonomiczna dla każdego. Dziesięcina liczona na bazie wszystkich wydatków, na przykład w danym miesiącu, jest bardzo szczodra, ale nie dla każdego i nie należy od niej zaczynać. Dziesięcina liczona według wydatków na zachcianki czy rzeczy mniej potrzebne jest dużo lepszym pomysłem. Dla przykładu, kupiłem samochód na kredyt, kosztował mnie 120 tysięcy w kredycie na 10 lat. W ciągu tych 10 lat postaram się przeznaczyć łącznie 12 tysięcy na jałmużnę, czyli 1200 rocznie, co daje 100 zł miesięcznie. Jest to dobry punkt wyjścia. Z analizy wydatków widzę, że wydaję w miesiącu 700 zł na jedzenie na mieście. Będę przeznaczał 70 zł na jałmużnę. I tak dalej. Kluczowe jednak pozostaje, że to, od jakich wydatków liczę dziesięcinę, pozostaje moją decyzją. I lepiej postanowić sobie mniej, a być temu wiernym, niż ulec pokusie wielkiej jałmużny, po której przychodzi wielki smutek, gniew czy poczucie winy.
Można w kwestii jałmużny zainspirować się także innym fragmentem Pisma Świętego, też wspomnianym w podcaście o siódmym przykazaniu. Chodzi o nakaz, by nie zbierać wszystkich swoich plonów aż do ostatniego kłosa, aż do ostatniego owocu czy oliwki, tylko pozostawić trochę dla wdowy i sieroty. I analogicznie można odkładać z różnych swoich wydatków resztę, drobiazgi i te co jakiś czas przekazywać na jałmużnę. Jest to tak naprawdę zwyczajne odkładanie drobniaków do skarbonki, tylko że część lub całość jej zawartości decyduje się przeznaczyć co jakiś czas na jałmużnę. Warto też dodać na koniec, że osoby ze zdiagnozowaną skłonnością do epizodów maniakalnych nie powinny same podejmować decyzji o jałmużnie. Jeżeli wiem, że mam skłonność do podejmowania nagłych, nieprzemyślanych decyzji pod wpływem impulsu, to wstrzymuję się z decyzjami do momentu, gdy sprawy nie przemodlę, przemyślę i z kimś nie omówię. To, co do tej pory powiedziano, ma pomóc w odpowiedzi na pytanie, co i ile mogę dać drugiemu człowiekowi. Tej refleksji warto poświęcić potrzebny czas, a w razie poważnych trudności i skrupułów nawet poruszyć ją w rozmowie z przyjacielem, terapeutą bądź kierownikiem duchowym. I w momencie, gdy będę wiedział, co chcę i mogę dać drugiemu człowiekowi, przeznaczam na cele jałmużny właśnie to i tylko to. Takie podejście jest potrzebne, aby chronić mnie samego przed manipulacją i pochopnymi decyzjami. I nie należy ulegać skrupułom, jakoby takie podejście było bezduszne albo zamykało na człowieka w potrzebie. Szczodrość jest dobra wtedy, gdy jest rozumna i gdy się potem jej nie żałuje. Maniakalne rozdawnictwo, będące efektem tymczasowych lub trwałych zaburzeń psychicznych, wyrządza szkodę dającemu. Ktoś, kto ma na utrzymaniu rodzinę, nie może nagle oddać całej swej wypłaty lub wziąć kredytu na jakieś niby wspaniałe cele charytatywne. Dawanie pod wpływem impulsu niesie poważne ryzyko bycia okradzionym lub wykorzystanym i to również nie jest dobre. Jałmużna ma zawsze element dobrowolności i nie powinno się jej dawać osobom, które ją wymuszają. Wystrzegać się też należy osób, które stosują manipulacje w celu otrzymania korzyści majątkowych. Syndromy manipulacji to m.in. nadmierny słowotok, ponadprzeciętnie emocjonalna i dramatyczna historia, czy towarzyszące rozmowie poczucie niepokoju i przymusu. Nie ma nic złego we wstrzymaniu jałmużny i skumulowaniu jej na czas, gdy okaże się potrzebna, o czym za chwilę.
Prowadzi nas to bowiem do drugiego zestawu wskazówek i reguł, który ma pomóc we właściwym podejściu do człowieka lub celu, na który chcę przeznaczyć moją jałmużnę. O ile pierwszy zestaw miał za zadanie pomóc uporządkować moje motywacje, możliwości dawania jałmużny oraz ochronić mnie przed uleganiem niezdrowym impulsom, o tyle drugi pozwoli mi w miarę możliwości nie czynić krzywdy swoją jałmużną. Z perspektywy chrześcijanina i każdego rozumnego człowieka dokładanie się do czyjegoś grzechu, czyli tak zwany grzech cudzy, jest złem, w które nie wolno świadomie wchodzić. I tu należy trzymać się reguły hipokratejskiej: po pierwsze nie szkodzić. Jeżeli wiem, że moja jałmużna przyczyni się do krzywdy, podtrzymując alkoholika w jego uzależnieniu albo wyzysk dzieci w mafiach żebraczych, to nie wolno mi się ze źle pojętej litości do tego dokładać. Bywa taka litość, która krzywdzi i to właśnie jest jej przykład. Jałmużna jest wtedy dobra, gdy jest podzieleniem się sobą, gdy nie krzywdzi, gdy nie upokarza, nie jest wyzyskiem ani podatkiem od świętego spokoju. W jałmużnie nie może zabraknąć pragnienia dobra drugiej osoby. I owszem, tak jak lekarz czasem pogarsza tymczasowo samopoczucie pacjenta, bo jest to konieczny element terapii, tak są czasem sytuacje, gdy trzeba być dla kogoś przykrym, dla jego dobra. Chrześcijanin nie powinien mieć więc skrupułów, gdy musi odmówić jałmużny. Dlatego warto przyjąć zasadę, której chrześcijanie już od początku przestrzegali, zapisaną w Didache. Niech twoja jałmużna przesiąknie potem rąk twoich, aż będziesz wiedział, komu ją dajesz. Innymi słowy, nie rozdawaj swych pieniędzy w ciemno, na ulicy, byle komu. W ogóle rozdawanie pieniędzy na ulicy w dużych miastach jest wysoce niewłaściwe. Nawet jeżeli dajesz sąsiadowi alkoholikowi, to wiedz, komu ją dajesz, by mieć, nawet jeśli nie pewność, to chociaż uzasadnioną nadzieję, że twoja jałmużna ostatecznie przyniesie więcej dobra niż zła. A zatem poznaj tego, komu dajesz jałmużnę. A jeśli nie znasz, to nie ulegaj naciskom, by obdarowywać. Ta reguła jest bardzo dobra i sprawdza się w prawie wszystkich sytuacjach. W praktyce posługi duszpasterskiej w oparciu o tę regułę księża posługujący na parafiach obowiązani są pomagać tylko swoim parafianom, a osoby z zewnątrz odsyłać do ich własnych parafii. Wydaje się to bezduszne, ale po dłuższym zastanowieniu okazuje się być zwyczajnie mądre. Na szczęście rozdawanie pieniędzy na ulicy nie jest jedynym sposobem na udzielanie pomocy.
Tak naprawdę każdy jest w stanie znaleźć sobie ludzi, organizacje, fundacje, które reprezentują wartości, które on sam wyznaje, a na które można przeznaczać jałmużnę. Przeznaczając środki na daną fundację czy dzieło, warto w oparciu o wyżej wspomnianą regułę sprawdzić, jak dysponuje ona majątkiem, jaka część środków idzie na obsługę, a jaka na dzieło, którym dana fundacja się zajmuje. Informacje takie są obecnie jawne i łatwo sprawdzalne. Z kolei innym ciekawym pomysłem na spożytkowanie środków przeznaczonych na jałmużnę może być tak zwana jałmużna pośrednia. Ma ona miejsce wtedy, gdy przeznaczam środki na samokształcenie się w umiejętnościach, które mogą mi w przyszłości się przydać do pomocy drugiemu człowiekowi. Najbardziej klasycznym przykładem jest kurs pierwszej pomocy przedmedycznej, który oprócz praktycznych umiejętności wzmacnia też uważność na drugiego człowieka i ułatwia otwarcie się na niego, gdy ten potrzebuje konkretnej pomocy. Dodatkowo zakup sprzętu, który będę mógł wykorzystać w przypadku konieczności ratowania komuś życia, również ma w sobie wymiar jałmużny. Temat pierwszej pomocy i ratownictwa prowadzi nas na koniec do jeszcze jednej uniwersalnej zasady wszelkiej pomocy drugiemu człowiekowi, a jest nią bezinteresowność. Jeśli mam prawdziwie pomagać komuś, to muszę być bezinteresowny. Bardzo często bowiem przychodząc komuś z pomocą, oczekujemy zapłaty w postaci wdzięczności lub dobrego samopoczucia. Trzeba jednak liczyć się z tym, że niektórzy ludzie są tak zranieni, że zapłatą za dobroć jest niewdzięczność lub obelgi. Jeżeli wychodzimy ku potrzebom, a nie zachciankom drugiego człowieka, możemy spotkać się wręcz z wrogością. Personel medyczny doświadcza tego dosyć regularnie. Jest to zwykle skutek niepoczytalności sprawcy, nadmiaru bólu i cierpienia, którego doświadcza. Bezinteresowność pozwala na taką ewentualność być gotowym i przyjąć ją dojrzale. Nie sztuką bowiem jest pomagać wtedy, gdy czuję się z tym fajnie. Prawdziwą sztuką jest udzielać potrzebnej pomocy, gdy takiej zapłaty brakuje. Sama zaś bezinteresowność, która zresztą jest synonimem czystej miłości, wyjaśnia wszystkie wcześniejsze reguły. Tą, żeby zadbać wpierw o siebie, zarówno o swoje bezpieczeństwo, jak i o to, by nie dać się okradać, by zadbać o potrzeby drugiego, by nie krzywdzić swoimi datkami. Bo jeśli biorąc się za jałmużnę nie będę bezinteresowny, to szybko się wypalę i przestanę pomagać. Dlatego podane w tym podcaście wskazówki powinny być przyjęte i traktowane jako roztropne drogowskazy. Chronią one bowiem przed zniechęceniem i porzuceniem dobroczynności.
Natomiast dla chrześcijanina najwyższym prawem i tak będzie prawo miłości. A prawo miłości dopuszcza roztropne wyjątki. Jednakże wyjątki powinny być, jak sama nazwa wskazuje, wyjątkami, bo jeśli stają się regułą, to przestaje dziać się dobro. Dlatego też nie możemy nie zakończyć najbardziej fundamentalnym przykazaniem chrześcijańskim. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą, a bliźniego swego jak siebie samego. Jak siebie samego, drogi słuchaczu, a nie ponad siebie.